Baśnie Andersena. Calineczka. Była sobie raz kobieta, która bardzo pragnęła mieć maleńkie dziecko, ale jej życzenie nie mogło się spełnić. W końcu udała się do wróżki i powiedziała: Och, tak bardzo chciałabym mieć małe dziecko. Czy możesz mi powiedzieć, gdzie mogę je znaleźć? Och, to można łatwo załatwić, odpowiedziała wróżka. Oto ziarenko jęczmienia, inne niż te, które rosną na polach farmerów i które jedzą kury. Włóż je do doniczki, a zobaczysz, co się stanie. Dziękuję, powiedziała kobieta i dała wróżce 12 szylingów, bo tyle kosztowało ziarenko. Następnie wróciła do domu, zasadziła je i od razu wyrosła z niego piękna, duża roślina, przypominająca tulipana, ale jej liście były szczelnie zamknięte, jakby nadal była pąkiem. To piękny kwiat, powiedziała kobieta i pocałowała czerwono-złote płatki. Gdy to zrobiła, kwiat się otworzył i w środku, na zielonych aksamitnych pręcikach, siedziała maleńka, delikatna dziewczynka. Była ledwo w połowie tak długa jak kciuk, więc nazwano ją Kalineczką. Orzechowa skorupka, pięknie wypolerowana, służyła jej za kołyskę. Jej łóżko składało się z płatków niebieskiej fiołki, a przykrycie stanowił różany listek. Tu spała nocami, a w ciągu dnia bawiła się na stole, gdzie kobieta umieściła talerzyk pełen wody. Wokół talerzyka znajdowały się wieńce z kwiatów, których łodygi zanurzały się w wodzie, a na niej pływał duży listek tulipana, który służył Kalineczce za łódeczkę. Mała dziewczynka siadała na nim i wiosłowała z jednej strony na drugą dwoma wiosłami wykonanymi z białych końskich włosów. Widok był naprawdę uroczy. Co więcej, Calineczka umiała śpiewać tak delikatnie i słodko, że nikt nigdy wcześniej nie słyszał tak pięknego śpiewu. Pewnej nocy, gdy spała w swoim ślicznym łóżeczku, przez rozbitą szybę w oknie wpełzła duża, brzydka, mokra ropucha i wskoczyła prosto na stół, gdzie Calineczka spała pod różanym listkiem. Ależ byłaby z niej piękna żona dla mojego syna, powiedziała ropucha, po czym chwyciła skorupkę orzecha, w której spała Calineczka, i wyskoczyła przez okno do ogrodu. Na podmokłym brzegu szerokiego strumienia w ogrodzie mieszkała ropucha ze swoim synem. Był on jeszcze brzydszy niż jego matka, a gdy zobaczył śliczną dziewczynkę w jej eleganckim łóżeczku, potrafił tylko zakrakać. Kum, kum, kum.
Nie mów tak głośno, bo się obudzi, powiedziała ropucha. A wtedy może uciec, bo jest lekka jak piórko łabędzia. Umieścimy ją na liściu lilii wodnej na środku strumienia. Będzie dla niej jak wyspa. Jest tak lekka i drobna, że nie ucieknie. A w tym czasie przygotujemy dla was małżeńską komnatę pod błotem. Daleko na wodzie rosło wiele lilii wodnych z szerokimi zielonymi liśćmi, które unosiły się na powierzchni wody. Największy z tych liści znajdował się dalej niż reszta, więc stara ropucha podpłynęła do niego ze skorupką orzecha, w której Calineczka nadal spała. Maleńka istotka obudziła się bardzo wcześnie rano i zaczęła gorzko płakać, gdy zobaczyła, gdzie się znajduje. Wokół wielkiego zielonego liścia widziała tylko wodę i nie miała żadnej drogi do ucieczki na ląd. Tymczasem stara ropucha była bardzo zajęta dekorowaniem swojej nory pod błotem sitowiem i dzikimi, żółtymi kwiatami, aby wyglądała ładnie dla nowej synowej. Następnie popłynęła ze swoim brzydkim synem do liścia, na którym zostawiła Calineczkę. Oto mój syn będzie twoim mężem, a ty będziesz żyła szczęśliwie na bagnach przy strumieniu, powiedziała ropucha. Kum, kum, kum. Było jedyną rzeczą, jaką potrafił powiedzieć jej syn. Ropucha zabrała więc małe łóżeczko i odpłynęła, zostawiając Calineczkę samą na wielkim liściu, gdzie siedziała i płakała. Nie mogła znieść myśli o życiu ze starą ropuchą i o poślubieniu jej brzydkiego syna. Małe rybki pływające w wodzie usłyszały rozmowę ropuchy i podniosły główki nad powierzchnię, aby przyjrzeć się maleńkiej dziewczynce. Kiedy tylko ją zobaczyły, od razu pojęły, jak jest piękna i zrobiło im się bardzo smutno, że miałaby zamieszkać z brzydkimi ropuchami. Nie, to nigdy nie może się zdarzyć, powiedziały rybki. Zebrały się wszystkie wokół zielonej łodygi trzymającej liść, na którym stała Calineczka, i zaczęły ją przegryzać swoimi ostrymi ząbkami. W końcu liść oderwał się i popłynął z prądem rzeki, niosąc Calineczkę daleko od brzegu. Calineczka płynęła wśród miast i wsi, a ptaszki w krzakach śpiewały, jaka śliczna mała istotka. Liść unosił się dalej i dalej, aż dotarł do innych krain. Wokół Calineczki zaczęło latać biały motyl, aż w końcu usiadł na liściu. Calineczka cieszyła się, że ma towarzysza podróży. Teraz ropucha nie mogła jej dosięgnąć, a krajobraz, przez który płynęła, był piękny.
Słońce świeciło na wodę, która lśniła jak płynne złoto. Zdjęła swój pasek i przywiązała jeden koniec do motyla, a drugi do liścia, aby szybciej płynąć z nurtem. Nagle obok przeleciał duży chrabąszcz, który gdy tylko ją zobaczył, chwycił ją swoimi odnóżami i uniósł w powietrze, prosto na drzewo. Zielony liść popłynął dalej, a motyl nie mógł się uwolnić, więc zniknął wraz z nim. Jakże przerażona była Calineczka, gdy chrabąszcz porwał ją w górę, ale najbardziej martwiła się o biednego, białego motyla, którego przywiązała do liścia. Jeśli nie udało mu się uwolnić, umrze z głodu. Chrabąszcz jednak wcale się tym nie przejmował. Posadził ją obok siebie na wielkim zielonym liściu, dał jej trochę nektaru do picia i powiedział: Jesteś bardzo ładna, ale zupełnie nie przypominasz chrabąszcza. Niedługo potem inne chrabąszcze zaczęły się jej przyglądać i mówiły: Ma tylko dwie nogi, jak to brzydko wygląda. Nie ma czułków, powiedział inny. Jej talia jest zbyt szczupła. Fuj, przypomina człowieka. Och, jaka ona brzydka, powiedziały wszystkie pani chrabąszczowe, chociaż Calineczka była naprawdę bardzo śliczna. Wtedy chrabąszcz, który ją porwał, uwierzył innym, gdy mówili, że jest brzydka i nie chciał mieć z nią nic więcej do czynienia. Powiedział jej, że może iść dokąd chce. Następnie zleciał z nią z drzewa i postawił ją na stokrotce. Calineczka zapłakała na myśl, że jest tak brzydka, iż nawet chrabąszcze nie chcą mieć z nią nic wspólnego. A jednak przez cały ten czas była najpiękniejszą istotą, jaką można sobie wyobrazić, delikatną i kruchą niczym płatek róży. Całe lato biedna mała Calineczka żyła zupełnie sama w rozległym lesie. Uplotła sobie łóżeczko z źdźbeł trawy i zawiesiła je pod szerokim liściem, aby chronił ją przed deszczem. Żywiła się nektarem z kwiatów i piła poranną rosę z liści. Tak minęło lato i jesień, aż w końcu nadeszła zima. Długa, mroźna zima. Wszystkie ptaki, które tak pięknie dla niej śpiewały, odleciały, a drzewa i kwiaty zwiędły. Duży liść koniczyny, pod którym Calineczka mieszkała, zwijał się i wysychał, aż pozostała z niego tylko żółta, zeschnięta łodyga.
Było jej strasznie zimno, bo jej ubranko było podarte, a ona sama była tak krucha i delikatna, że niemal zamarzła na śmierć. Wkrótce zaczęło także padać śniegiem, a płatki śniegu, które opadały na nią, były jak cała łopata śniegu dla kogoś tak małego jak ona. Owinęła się suchym liściem, ale pękł on na środku i nie był w stanie jej ogrzać. Calineczka drżała z zimna. Niedaleko lasu, w którym mieszkała, leżało pole kukurydzy, lecz kukurydza została dawno ścięta i pozostały tylko suche, sterczące, zamarznięte łodygi. Dla niej było to jak przeprawa przez ogromny las. Ach, jak bardzo marzła. W końcu dotarła do norki myszy polnej, która mieszkała pod korzeniami wśród ściernisk. W swojej ciepłej i przytulnej norce mysz miała pełną spiżarnię ziaren, kuchnię i piękną jadalnię. Biedna Calineczka stanęła przed drzwiami norki niczym mała żebraczka i poprosiła o maleńkie ziarenko jęczmienia, ponieważ od 2 dni nie miała nic w ustach. Biedne maleństwo, powiedziała mysz polna, która była w rzeczywistości dobrą, starą myszą. Wejdź do mojej ciepłej norki i zjedz coś. Mysz bardzo polubiła Calineczkę, więc powiedziała: możesz zostać u mnie przez całą zimę, jeśli tylko chcesz, ale musisz dbać o porządek w moim domu i opowiadać mi bajki, bo bardzo lubię ich słuchać. Calineczka robiła wszystko, o co prosiła mysz, i mieszkało jej się tam bardzo wygodnie. Wkrótce będziemy mieli gościa, powiedziała pewnego dnia mysz. Mój sąsiad odwiedza mnie raz w tygodniu. Jest bogatszy ode mnie, ma wielkie pokoje i nosi piękny czarny aksamitny płaszcz. Gdybyś tylko mogła go poślubić, byłabyś bardzo dobrze zaopatrzona na całe życie. Ale on jest ślepy, więc musisz opowiedzieć mu kilka ze swoich najpiękniejszych historii. Calineczka nie była w ogóle zainteresowana tym sąsiadem, ponieważ był to kret. Jednak pewnego dnia przyszedł z wizytą, ubrany w swój czarny aksamitny płaszcz. Jest bardzo bogaty i uczony, a jego dom jest 20 razy większy od mojego, powiedziała mysz polna. Kret był rzeczywiście bogaty i uczony, ale zawsze mówił z pogardą o słońcu i pięknych kwiatach, ponieważ nigdy ich nie widział.
Calineczka musiała dla niego śpiewać piosenkę Biedroneczko, Biedroneczko, leć do nieba oraz wiele innych pięknych pieśni. Kret zakochał się w niej z powodu jej słodkiego głosu, ale nic jeszcze nie powiedział, ponieważ był bardzo ostrożny. Jakiś czas wcześniej wykopał długi tunel pod ziemią, który prowadził od domu myszy polnej do jego własnej nory. Pozwolił Calineczce spacerować tam, kiedy tylko miała ochotę. Ostrzegł je jednak, aby nie przestraszyły się martwego ptaka, który leżał w przejściu. Był to piękny ptak z dziobem i piórami i nie mógł leżeć tam długo, ponieważ wyglądał tak, jakby niedawno umarł. Kret wziął do pyska kawałek fosforyzującego drewna, które świeciło jak ogień w ciemności, i poszedł przodem, aby oświetlić im drogę w długim, mrocznym korytarzu. Gdy dotarli do miejsca, gdzie leżał martwy ptak, kret popchnął swój szeroki nos w sufit tunelu. Ziemia się osunęła, tworząc otwór, przez który do środka wpadło światło dzienne. Na środku korytarza leżała martwa jaskółka. Jej piękne skrzydła były ściśnięte przy bokach, nóżki i głowa ukryte pod piórami. Biedny ptak najwyraźniej zamarzł na śmierć. Widok ten bardzo zasmucił Calineczkę, bo tak bardzo kochała ptaki. Latem śpiewały dla niej najpiękniejsze pieśni. Ale kret tylko popchnął ptaka swoimi krzywymi łapkami i powiedział: teraz już nie będzie śpiewał, jakie to smutne być ptakiem. Na szczęście moje dzieci nigdy nie będą ptakami, bo te mogą tylko wołać ćwir, ćwir i umierają z głodu w zimie. Tak, masz rację, mądry przyjacielu, wykrzyknęła mysz polna. Cóż za pożytek z ich świergotania, skoro zimą albo głodują, albo zamarzają na śmierć, a jednak są takie szlachetne. Calineczka nic nie powiedziała, ale gdy tamci odwrócili się i poszli dalej, pochyliła się, odgarnęła miękkie piórka okrywające główkę jaskółki i pocałowała jej zamknięte oczy. Może to właśnie ta ptaszyna, która tak pięknie śpiewała mi latem, powiedziała. Ileż radości mi sprawiłaś, drogi, śliczny ptaszku. Kret zatkał teraz otwór, przez który wpadało światło dzienne, a następnie odprowadził mysz polną do domu. Ale w nocy Calineczka nie mogła zasnąć. Wstała więc z łóżka i uplotła duży, piękny dywanik z siana, po czym zaniosła go do martwego ptaka i przykryła go nim. Dodała także trochę puszystego puchu, który znalazła w pokoju myszy polnej. Był miękki jak wełna i położyła go po obu stronach ptaka, aby leżał ciepło w zimnej ziemi.
Żegnaj, śliczny ptaszku, powiedziała. Żegnaj, dziękuję ci za twój cudowny śpiew latem, kiedy wszystkie drzewa były zielone, a ciepłe słońce świeciło nad nami. Potem położyła głowę na piersi ptaka, ale nagle się przestraszyła, bo wydało jej się, że coś w jego wnętrzu bije tup, tup. To było serce ptaka. Nie był naprawdę martwy, tylko zesztywniały z zimna, a ciepło przywróciło mu życie. Jesienią wszystkie jaskółki odlatują do ciepłych krajów, ale jeśli któraś się spóźni, dopada ją chłód, zamarza i pada na ziemię, wyglądając jak martwa. Leży tam, a zimny śnieg ją przykrywa. Calineczka bardzo się bała. Była przerażona, bo ptak był duży, o wiele większy od niej. Miała przecież tylko cal wysokości. Ale wzięła się na odwagę, nałożyła więcej puszystego puchu na biedną jaskółkę, a potem wzięła listek, którego sama używała jako kołdry i przykryła nim głowę biednego ptaka. Następnego ranka znowu wymknęła się, by zobaczyć, co z nim. Był żywy, ale bardzo słaby. Zdołał tylko na chwilę otworzyć oczy i spojrzeć na Calineczkę, która stała obok, trzymając w dłoniach kawałek spróchniałego drewna, bo nie miała innej latarni. Dziękuję ci, śliczna maleńka panienko, powiedziała chora jaskółka. Tak mnie ogrzałaś, że wkrótce odzyskam siły i będę mogła znów latać w ciepłym słońcu. Och, powiedziała Calineczka, teraz na dworze jest zimno. Pada śnieg i wszystko zamarza. Zostań w swoim ciepłym łóżku. Ja się tobą zaopiekuję. Przyniosła ptaszkowi wodę w liściu kwiatu, a po tym jak się napił, opowiedział jej, że zranił skrzydło w kolczastym krzewie i nie mógł latać tak szybko jak inne jaskółki, które szybko poleciały daleko w stronę ciepłych krajów. W końcu opadł na ziemię i niczego więcej nie pamiętał, ani jak się tam znalazł. Przez całą zimę jaskółka pozostała pod ziemią, a Calineczka troskliwie się nią opiekowała. Ani kret, ani mysz polna o niczym nie wiedzieli, bo nie lubili jaskółek. Wkrótce nadeszła wiosna, a słońce ogrzało ziemię. Wtedy jaskółka pożegnała się z Calineczką, a ona otworzyła otwór w suficie, który zrobił kret. Promienie słońca wpadły do wnętrza tak pięknie, że jaskółka zapytała ją, czy nie chciałaby polecieć z nią.
Możesz usiąść na moich plecach, powiedziała, a ja poniosę cię daleko do zielonego lasu. Ale Calineczka wiedziała, że mysz polna bardzo by się zmartwiła, gdyby odeszła w ten sposób, więc odpowiedziała: nie, nie mogę. Żegnaj więc, żegnaj, dobra i śliczna panienko, powiedziała jaskółka i odleciała w promienie słońca. Calineczka patrzyła za nią, a łzy napłynęły jej do oczu. Bardzo polubiła biedną jaskółkę. Ćwir, ćwir, zaśpiewał ptak, odlatując w zielony las, a Calineczka poczuła wielki smutek. Nie wolno jej było wychodzić na ciepłe słońce. Zboże, które zasiano na polu nad domem myszy polnej, urosło wysoko w powietrze i dla Calineczki, która miała tylko cal wzrostu, stało się gęstym lasem. Będziesz wychodzić za mąż, Calineczko, powiedziała mysz polna. Mój sąsiad poprosił o twoją rękę. Co za szczęście dla biednego dziecka jak ty, teraz przygotujemy twoją ślubną wyprawkę. Musi być zarówno wełniana, jak i lniana. Niczego nie może zabraknąć, gdy zostaniesz żoną kreta. Calineczka musiała kręcić kołowrotkiem, a mysz polna wynajęła 4 pająki, które tkały dzień i noc. Każdego wieczoru kret odwiedzał ją i nieustannie mówił o tym, że gdy lato się skończy, odbędzie się ich ślub. Ale teraz słońce grzało tak mocno, że spiekało ziemię, czyniąc ją twardą jak kamień. Jak tylko lato się skończy, odbędzie się wesele. Ale Calineczka wcale nie była z tego zadowolona, nie lubiła nudnego kreta. Każdego ranka, gdy wschodziło słońce i każdego wieczoru, gdy zachodziło, wymykała się za drzwi i, kiedy wiatr rozchylał kłosy zboża, mogła zobaczyć błękitne niebo. Wydawało jej się tam tak pięknie i jasno i tak bardzo pragnęła zobaczyć swoją ukochaną jaskółkę. Ale nigdy nie wróciła, bo poleciała daleko do cudownego zielonego lasu. Kiedy nadeszła jesień, wyprawka Calineczki była gotowa. Za 4 tygodnie odbędzie się ślub, powiedziała mysz polna. Wtedy Calineczka zaczęła płakać i powiedziała, że nie chce wychodzić za tego nieznośnego kreta. Bzdura, odpowiedziała mysz polna. Nie bądź uparta, bo ugryzę cię moimi białymi ząbkami. Jest bardzo przystojnym kretem. Sama królowa nie nosi piękniejszego aksamitu i futra. Jego spiżarnia i piwnice są pełne zapasów. Powinnaś być bardzo wdzięczna za takie szczęście. I tak wyznaczono dzień ślubu. Kret miał przyjść po Calineczkę i zabrać ją do swej nory głęboko pod ziemię, gdzie nigdy więcej nie miała ujrzeć ciepłego słońca, bo kret go nie lubił.
Biedne dziecko było bardzo nieszczęśliwe na myśl o pożegnaniu pięknego słońca i gdy mysz polna pozwoliła jej wyjść przed dom, poszła raz jeszcze na nie popatrzeć. Żegnaj, jasne słońce, zawołała, wyciągając do niego rączkę. Potem odeszła kawałek od domu, bo zboże zostało już zrzęte i na polu pozostały tylko suche ścierniska. Żegnaj, żegnaj, powtórzyła, oplatając ramieniem mały czerwony kwiatek, który rósł tuż obok niej. Pozdrów ode mnie jaskółkę, jeśli ją jeszcze zobaczysz. Ćwir, ćwir, zabrzmiało nagle nad jej głową. Calineczka podniosła wzrok i zobaczyła jaskółkę, która leciała tuż obok. Gdy tylko ptak ją dostrzegł, bardzo się ucieszył. Calineczka opowiedziała mu o swoim smutku, o tym, jak nie chce poślubić brzydkiego kreta i spędzić całego życia pod ziemią, nigdy więcej nie oglądając jasnego słońca. Mówiąc to, rozpłakała się. Nadchodzi zimna zima, powiedziała jaskółka, a ja wyruszam do ciepłych krajów. Czy chcesz polecieć ze mną? Możesz usiąść na moich plecach i przywiązać się swoim paskiem. Wtedy odlecimy daleko od tego brzydkiego kreta i jego ponurych nor. Polecimy wysoko, ponad góry, do krainy, gdzie słońce świeci jaśniej niż tutaj, gdzie zawsze panuje lato, a kwiaty kwitną jeszcze piękniej. Leć ze mną, droga maleńka Calineczko. Uratowałaś mi życie, gdy leżałem zamarznięty w ciemnym tunelu. Tak, polecę z tobą, powiedziała Calineczka. Usiadła na grzbiecie ptaka, postawiła nóżki na jego szeroko rozpostartych skrzydłach i przywiązała się swoim paskiem do jednej z jego najmocniejszych piór. Jaskółka wzbiła się w powietrze i poleciała nad lasami i morzami, wysoko ponad najwyższymi górami, pokrytymi wiecznym śniegiem. Calineczka zamarzłaby w zimnym powietrzu, ale schowała się pod ciepłe pióra ptaka, zostawiając tylko główkę na wierzchu, aby mogła podziwiać piękne krainy, nad którymi przelatywali. W końcu dotarli do ciepłych krajów, gdzie słońce świeciło jasno, a niebo wydawało się dużo wyższe niż na ziemi. Wzdłuż dróg i żywopłotów rosły winogrona, fioletowe, zielone i białe. W lasach wisiały cytryny i pomarańcze, a powietrze wypełniał zapach mirtu i kwiatów pomarańczy. Piękne dzieci biegały po polnych ścieżkach, bawiąc się z wielkimi, kolorowymi motylami. A im dalej leciała jaskółka, tym bardziej malownicze stawały się krajobrazy.
W końcu dotarli do błękitnego jeziora, a nad jego brzegiem, w cieniu najzieleńszych drzew, stał pałac z lśniącego białego marmuru, zbudowany w dawnych czasach. Wysokie filary oplatały winorośle, a na szczycie znajdowało się wiele gniazd jaskółek. To jest mój dom, powiedziała jaskółka. Ale nie będzie ci tu wygodnie, nie byłabyś szczęśliwa w moim gnieździe. Musisz wybrać sobie jeden z tych pięknych kwiatów, a ja cię na nim zostawię. Tam będziesz miała wszystko, czego zapragniesz, by być szczęśliwą. To będzie cudowne, zawołała Calineczka, klaszcząc w rączki z radości. Na ziemi leżała wielka marmurowa kolumna, która podczas upadku pękła na trzy części. Między nimi rosły najpiękniejsze, duże, białe kwiaty. Jaskółka sfrunęła z Calineczką i postawiła ją na jednym z szerokich liści. Jakie było jej zdziwienie, gdy zobaczyła w środku kwiatu maleńkiego człowieczka, białego i przezroczystego, jakby był z kryształu. Na głowie miał złotą koronę, a na ramionach delikatne skrzydła. Nie był wiele większy od Calineczki, był duchem kwiatu, bo w każdym kwiecie mieszka maleńki mężczyzna i kobieta, a on był ich królem. Och, jaki on piękny! Wyszeptała Calineczka do jaskółki. Na początku malutki książę przestraszył się ptaka, który wydawał się ogromnym olbrzymem w porównaniu do tak delikatnej istoty, jak on sam. Ale kiedy zobaczył Calineczkę, ucieszył się i uznał ją za najpiękniejszą dziewczynkę, jaką kiedykolwiek widział. Zdjął złotą koronę ze swojej głowy i włożył ją na główkę Calineczki, po czym zapytał o jej imię i czy chciałaby zostać jego żoną oraz królową wszystkich kwiatów. To był zupełnie inny rodzaj męża niż syn ropuchy czy kret w czarnym aksamicie, więc Calineczka powiedziała tak pięknemu księciu. Wtedy wszystkie kwiaty rozchyliły swoje płatki i z każdego wyszła maleńka dama lub mały lord. Wszyscy tak piękni, że aż przyjemnie było na nich patrzeć. Każdy z nich przyniósł Calineczce prezent, ale najcenniejszym darem była para cudownych skrzydeł, które kiedyś należały do dużej białej muchy. Przyczepiono je do ramion Calineczki, aby mogła latać z kwiatu na kwiat. Rozpoczęło się wielkie świętowanie, a jaskółka, siedząc w swoim gnieździe nad nimi, została poproszona, by zaśpiewać pieśń weselną. Śpiewała najlepiej, jak potrafiła, ale w sercu czuła smutek, bo bardzo kochała Calineczkę i chciałaby już nigdy się z nią nie rozstawać.
Nie możesz już dłużej nazywać się Kalineczką, powiedział duch kwiatów. To brzydkie imię, a ty jesteś tak bardzo piękna, nazwiemy cię Maja. Żegnaj, żegnaj, powiedziała jaskółka ze smutnym sercem, gdy opuszczała ciepłe kraje, by wrócić do Danii. Tam miała swoje gniazdo nad oknem domu, w którym mieszkał pewien pisarz bajek. Jaskółka zaśpiewała ćwir, ćwir. I z tej pieśni powstała cała ta opowieść.